Małgosiu, musisz to przeczytać. To książka z niespodzianką. Spójrz. Czy to jest dla mnie, Kamilo? Ale to jest piękne.
Wow.
Siostry na zawsze, Małgosiu. Dobrze, muszę iść. Zaraz zaczną się zajęcia.
Bye bye.
Dzień zaczyna się świetnie. Co tu robi Tomek? No bo jest tak, nie miałem czasu na odrabianie lekcji. Pomożesz mi? Nie ma mowy, Tomku. No ej, czy to takie trudne? Pomóż mi. To już ostatni raz. Jak tam sobie chcesz. Tomek to ciężki przypadek. Zupełnie zapomniał o nauce. Ale jest taki przystojny. Jak można się w nim nie zakochać? Żałuję, że nie mogę iść na randkę z Tomkiem. Co za wydarzenie! Studniówka! A siostry wyglądają dziś najlepiej. Tyle tylko, że Małgosia ma problemy z sukienką. To takie niewygodne. Chwila, nie denerwuj się. Jest Tomek. Wow, jesteś taka piękna. Zróbmy to, kolego. Tomek jest w porządku. Wygląda jak prawdziwy dżentelmen. Możesz dać mu szansę. Tomek uśmiechnął się do niej. A co jeśli poprosi ją do tańca? Muszę poprawić makijaż. Co tam, Małgosiu? Wyglądasz wspaniale. Z drogi, Poldku, jestem zajęta. Niestety Poldek nie może podbić tej fortecy. Tomek spróbuje teraz szczęścia. Już tu idzie. Mam nadzieję, że to się uda. Ale nie dzisiaj. Tomek ma w sercu tylko i wyłącznie Kamilę. Zatańczmy. To nie fair. Czy tak robi siostra? Ale to nie wszystko. Tomek coś kombinuje. Teraz albo nigdy. Czy wyjdziesz za mnie, Kamilo? Tak, Tomaszu. Miłość w szkole średniej wkrótce przerodzi się w ślub. Ślub? Żarty sobie robisz? A co ze mną? Plan jest taki, by zrobić przytulny wieczór filmowy. Oczywiście we trójkę. Tomek i Kamila są teraz razem na zawsze. A Małgosia ma złamane serce. To nie do zniesienia. Pachnie, jakby nadchodził pocałunek. Nie ma mowy. Małgosia nie pozwoli na to. O, przepraszam. To był wypadek. Ale jeszcze nie czas, żeby odpoczywać. Znowu ten romans. Naprawmy to. Co z tobą dzisiaj jest nie tak, Małgosiu? Ale ze mnie nie zdara. Wybaczcie, może zagramy? Nie, Małgosiu, oglądamy film. To nie wyszło. Przechodzimy do planu B. Minęło trochę czasu, odkąd mieliśmy gości, prawda? Tomek i Kamila nie mogą zostać sami, a Małgosia jest mistrzynią rozstań. Nauka może wiele zdziałać, a ten podręcznik ma wszystkie odpowiedzi. Eliksir miłosny jest tym, czego potrzebuję. To zadziała. Przepis na wieczną miłość wcale nie jest skomplikowany. Kropla tego, kropla tamtego. Wymieszaj. Podgrzej. Gotowe.
Tomek ją pokocha. Jest i szczęśliwa para. Wkrótce będą musieli się rozstać. Ale najpierw sprawdźmy sytuację. Gołąbki siedzą tak uroczo. Ale Kamila nie ma szans. Eliksir miłosny jest gotowy. Lepiej się rozejrzyj, Małgosiu. Ten facet nie jest dobry. Hmm, wygląda pysznie. Spróbujmy. Mmm, ale orzeźwiające. I tak ciepło mi w sercu. Oczywiście, że tak, ponieważ twoja ukochana dziewczyna jest tutaj. To godzina triumfu Małgosi. Może dodać eliksir miłosny do koktajlu. Ale gdzie on jest? Hej, kim ty jesteś? Kochanie, wyjdziesz za mnie? To jest dla ciebie. Zostaw mnie w spokoju. Jestem już zakochana w kimś innym. Nie zostawiaj mnie, proszę. Małgosia przegrała tę rundę, ale to jeszcze nie koniec. A dziś szczęście jest po stronie Małgosi. To suknia ślubna jej siostry. Zastanawiam się, jaki strój wybrała. Przekonajmy się. Podejdź, kochanie. Wow, ta sukienka jest perfekcyjna sama w sobie. Kamila nie obraziłaby się, gdyby jej siostra przymierzyła ją, prawda? Pasuje idealnie. Tomek popełnił straszny błąd. Małgosia jest tą, która powinna być jego żoną. I kręciliby się w tańcu miłości. Ojej, ale pora wrócić do rzeczywistości. Marzenia nie zawsze kończą się pięknie. O nie, tej sukienki nie da się uratować. Kamila mi tego nie wybaczy. Będziemy musieli milczeć. Wszystko, co musimy zrobić, to ukryć dowody. Pudełko wygląda jak nowe. Idzie Kamila? Dobrze, nie panikuj, niczego nie zauważy. Tak, moja sukienka została dostarczona. O tak, siostro, nawet jej nie otworzyłam. Serio. I muszę lecieć, pilna sprawa. Kochanie, gdzie jesteś? Wow, wygląda na to, że Kamila przerobiła wnętrze. Co tam, kochanie? Tomku, to moja sukienka. Tak długo zajęło mi wybranie jej. O, jest brudna, to katastrofa. Tomku, co mamy zrobić? Coś wymyślimy. Czy to wystarczy na nową sukienkę? O tak, kochanie, muszę biec do sklepu. Miłość pokona wszystkie przeszkody. Nowa sukienka będzie jeszcze lepsza. Brak planów na wieczór, więc możemy odpocząć. O, to Tomek. Czeka w kawiarni za pół godziny. Małgosiu, za pół godziny, rozumiesz? Nie zdążę. Wierzę w ciebie, Kamilo. Ale to zwykła randka. Dlaczego tak biega? Za to Kamila jest przyzwyczajona do bycia na szczycie. A piękna nie należy pospieszać. Przechodzi tu burza z piorunami.
Jak wyglądam? To jest moja szansa. Nie mogę tego przegapić. Jesteś taka piękna. I masz szczęście, że masz Tomka. Małgosiu, jesteś najlepszą siostrą na świecie. Nie spóźnij się, Kamilo. Tomek musi czekać. Stary dobry dowcip nigdy nie zawodzi. Ale to nie wszystko. Nadszedł czas, by zszargać reputację Kamili. Tak, oto ona. Ochłódź się. To nie jest twój dzień. Kto to zrobił? Łobuzy. Nie mogę iść tak do Tomka. Skąd to się bierze? Możesz zapomnieć o randce. Nadal jest szansa. Wszystko, co musisz zrobić, to się przebrać. Pan młody jest tutaj, ale panna młoda się spóźnia. Oto ona. Piękna jak zawsze. A, udało się. Randka uratowana. Kochanie, przepraszam, że trochę się spóźniłam. Tomek wszystko wybaczy Kamili. Co mogę wam podać? Burger i ciasto, proszę. Zasługują na najlepsze. Spodoba im się. Ale Małgosia tu jest. Dziś wieczorem nie będzie randki. Gratulacje, kolego. Masz dzień wolny. Odpocznij sobie trochę. To nic, nic mu nie będzie, ale Małgosia musi się spieszyć. Przebranie jest najważniejsze. Nadchodzi wielki kawał. Lubisz sól, prawda, Kamilo? To się częstuj. Gotowe. A teraz najlepsze. Smacznego! Mam nadzieję, że będzie ci smakować. Mmm, wygląda pysznie. To brownie to cud. Kiedy to zadziała? Ojejku, boli mnie brzuch. Słodkie i pikantne nie pasują do siebie. To zajmie tylko chwilkę. Świetnie, Kamila nie wróci szybko. Czas działać. Cześć, Tomku. Małgosiu, widziałaś Kamilę? Uciekła gdzieś. Prawdopodobnie pudruje nos. O, było blisko. A Kamila ma poważne kłopoty. Będzie musiała zostać trochę dłużej. Małgosia nie traci czasu. Niech Tomek wie, kim naprawdę jest Kamila. Nie widział jeszcze tych zdjęć. Alarm! Kelner się obudził. Co się teraz stanie? Tomku, jestem strasznie zajęta. Do zobaczenia później. Jak tam sobie chcesz. A gdzie jest Kamila? Nawet nie dokończyła ciasta. Ojej, zdecydowanie nie powinien był tego robić. Wydaje się, że kochanków nie można rozdzielić. Ale Małgosia ma niesamowity plan. Zajmijmy nasze miejsca. Niech zacznie się pokaz. Przepraszam, nie chciałem. O, moja noga. Zabierz mnie do szpitala i to już. Jak możesz, nie dotykaj mnie.
Hmm.
Paparazzi już zrobili swoje. Nigdy nie można mieć za dużo trików. To pilne, pozwól mi zadzwonić.
Okej.
Dziękuję, jesteś bardzo miły.
Masz piękne dłonie. Nie, zmieniłam zdanie. Paparazzi znają się na swojej pracy. Ani jednego niepotrzebnego zdjęcia.
Goodbye.
Czy towary są na swoim miejscu? O tak, gdzie są pieniądze? Wymiana przebiegła pomyślnie. Czas pokazać te zdjęcia szczęśliwej pannie młodej. Tomaszu, zdrajco! Kamilo, to wszystko było ustawione. Nie kłam. Młoda para się kłóci, ale szkoda. Ale niech rozmawiają na osobności. Ojej, Małgosia zapomniała o plecaku. Kompletnie nie w porę. Widziałaś to, Kamilo? To nie tak. Jesteś zdrajczynią, Małgosiu. Nie przychodź na nasz ślub. Przepraszam, Tomku. Nie wierzyłam ci. Nadszedł długo oczekiwany dzień. Wkrótce Kamila zostanie żoną. Szkoda, że nie może zapiąć tej sukienki. O, dziękuję. Co ty tu robisz, Małgosiu? Przepraszam, Kamilo. Przepraszam. Siostry na zawsze, prawda? Prawda, Małgosiu.
Thank you.
A Tomek nie może doczekać się rozpoczęcia ceremonii. Kamila jest już gotowa. To wszystko. Nigdy więcej zauroczeń. Jest zakochany w mojej siostrze i to na zawsze. Nowożeńcy, możecie wymienić się obrączkami. Już przynoszę. Był wypadek. To nic, tu jestem. Witaj, ślicznotko. Miłość jest pełna niespodzianek. Ogłaszam was mężem i żoną. Wygląda na to, że Małgosia będzie następną panną młodą.